Unreal Engine pięć pokazuje next-genową jakość rozgrywki, Respawn świętuje swoje dziesiąte urodziny i trochę clickbaitowo PlayStation pokazuje nową konsolę. Witam Was oczywiście ja, Badyl, i zapraszam na szósty odcinek giereczkowych nowosci. Zaczniemy sobie od omówienia wydarzenia, w ramach którego dostaliśmy już kilka ciekawych wiadomości oraz dzięki któremu następne kilka miesięcy powinno być ciekawsze niż konferencja PlayStation o dyskach S S D.
Now comes the fun part.
A ten żart w momencie, gdy go pisałem, brzmiał o wiele lepiej niż teraz. Summer Game Fest, którego gospodarzem jest znany i lubiany Geoff Keighley, dostarczy nam jeszcze co najmniej sześć spotkań, wśród których pojawi się E A Play, Night City Wire, Ubisoft Forward czy Gamescom Opening Night Live. W ramach pierwszego eventu zostało nam zaprezentowane demo Unreal Engine pięć zatytułowane Lumen in the Land of Nanite.
Door.
O nazwie mówię nie bez powodu, bo bezpośrednio odnosi się do tego, co mogliśmy zobaczyć w materiale, czyli do światła oraz geometrii obiektów.
Dynamic sky is amazing, not just for speeding up but also for its impact.
Technologia globalnej iluminacji obecna w demie prezentuje swoją najbardziej rozwiniętą formę, a jej działanie możemy porównać do gorszego ray tracingu, jednak równocześnie nie tak zasobożernego.
Any light source can don't have to dynamic illumination as well. See on all
Mnie najbardziej zainteresował fakt, że ta wersja silnika pozwoli nam na obserwowanie obiektów w wysokiej rozdzielczości, które będą składać się z milionów małych trójkątów.
With Nanite, geometry, and what does that many triangles look like? This isn't noise. These are the triangles, each a different color. Most are so small that they look like noise. Lumen, you have fully dynamic lighting
Co istotne, silnik bardzo ułatwi pracę deweloperom. Nie będą oni musieli bowiem upraszczać swoich bogatych w detale modeli, aby wpasować się w ograniczenia wydajnościowe.
all running on a PlayStation
Piąta wersja silnika Unreal zrobi to za nich, a przynajmniej powinna. Warto dodać, że to, co zostało nam zaprezentowane, było ciągnięte przez next-genowego konia ze stajni Sony. Wiecie, tego, co go jeszcze nikt nie widział, ale każdy wierzy, że gdzieś tam jest i już za niedługo nam się objawi. Kolejną ciekawą informacją jest to, że Unreal Engine pięć obsłuży nie tylko następną, ale również obecną generację konsol wraz z jabłkowymi i osobistymi komputerami, no i co nie takie oczywiste, mobilkami. W ręce twórców trafi on już na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w wersji wstępnej a pod koniec roku w pełnej.
This doesn't need to be constrained to small rooms. You can all the way to the horizon.
Epic Games, właściciele silnika, poinformowali, że używanie ich technologii będzie darmowe, dopóki nie przekroczy się poziomu zarobków wynoszącego milion dolarów. Po przekroczeniu tego progu twórcy będą zobowiązani do przekazania symbolicznych pięciu procent z tych wszystkich zarobionych milionów. I tak na moje to brzmi całkiem spoko, szczególnie dla tych mniejszych deweloperów. Dostaliśmy nawet informację od Phila Spencera, że wiele Xboxowych studiów używa nowego Unreala oraz że druga część Hellblade od Ninja Theory powstaje właśnie na tym silniku. I to jest w sumie bardzo ciekawe, bo o grach od PlayStation, które będą działać na tej technologii, cisza, a przecież to na ich konsoli było prezentowane to demo.
It's time to see what's next.
Drugie wydarzenie w ramach Summer Game Festu było nieco krótsze i zaprezentowało nam playlistę zawierającą genialne kawałki, takie jak Superman od Goldfinger, Guerrilla Radio autorstwa Rage Against Machine czy Bad Religion od You. A, i dla niektórych istotnym może okazać się fakt, że w tle do tej muzyki będzie lecieć zremasterowany Tony Hawk Pro Skater jeden oraz dwa. Ale mam nadzieję, że nie będzie to za bardzo przeszkadzało w słuchaniu. A jakby ktoś chciał nacieszyć się muzyką na dwa pady, to spokojnie. Dostaniemy również opcję split screena i gry wieloosobowej. No i możliwość budowy skateparków czy ubierania postaci też będzie. Za tę produkcję odpowiadają autorzy odnowionego Crasha N. Sane Trilogy. Ich owoc pracy będziemy mogli kupić już czwartego dnia września na P C, P S cztery oraz Xboxa One.
Hello everyone, I'm Jason Connell from Sucker Punch Productions. We have a lot to show you today about Ghost of Tsushima.
I jako ostatni zobaczyliśmy State of Play poświęcony w całości gameplayowi Ghost of Tsushima, nowej produkcji od Sucker Punch zmierzającej na PlayStation cztery.
Combat, customization, special modes. First, let's take a look at how you explore the world
I pierwsza niespodzianka, był to rzeczywiście gameplay. Kto by się spodziewał? Dostaliśmy pokaz tego, jak wygląda podróżowanie po mapie wraz z niecodziennym systemem nawigowania przy pomocy wiatru.
exploration.
Tak, dobrze słyszeliście, teraz do celu nie będzie prowadziła żadna linia na ziemi, tylko element świata w postaci wiatru, a czasami również i lisa. Ale poza samym jeżdżeniem na koniu zobaczyliśmy również to, co mnie najbardziej interesuje w tej grze, czyli walkę. Ta będzie podzielona na dwa style: honorowego samuraja oraz niehonorowego ducha.
Ten pierwszy będzie niczym innym jak otwartą walką w zwarciu. Nasz wojownik będzie mógł w niesamowicie filmowy sposób eliminować wrogów przez zadawanie krótkich i szybkich cięć. Będzie mógł również blokować i kontrować ich ataki, czy nawet odbijać nadlatujące w jego kierunku strzały. Czy to nie brzmi świetnie? Mnie najbardziej cieszy to, jak wyglądają animacje podczas walki. Wrogowie po otrzymaniu śmiertelnego ciosu chwytają się za ranę i powoli osuwają na ziemię. A niektórzy nawet błagają naszego bohatera o litość, pełznąc przestraszeni po ziemi. Styl ducha zaś zaoferuje masę cichych eliminacji. Niehonorowe ciosy w plecy czy też przełyk będą na porządku dziennym podczas posługiwania się tą szkołą. Pojawi się tutaj również możliwość używania petard, aby rozproszyć wrogów, czy strzelania z łuku, który swoją mocą potrafi odrzucić trafionego strażnika na kilka metrów w tył. Mhm. Nie wiem, czemu to tak wygląda, choć domyślam się, że producenci mogli sobie zwyczajnie pomylić pliki i wstawić tutaj te z Infamous Second Son. W sensie nie ma żadnego innego logicznego wytłumaczenia. W Ghost of Tsushima będziemy mogli również modyfikować naszego samuraja poprzez bawienie się różnymi perkami czy zwyczajne zmienianie jego ubioru.
It helps accent your chosen playstyle. As you explore the world, you'll discover fine-tune your look as well.
Gra będzie posiadać tryb fotograficzny, dzięki któremu uwiecznimy niektóre momenty z gry oraz stworzymy proste gify.
Turn on from the very beginning.
Produkcja zaoferuje możliwość odpalenia specjalnego czarno-białego trybu oraz japońskiej ścieżki dźwiękowej, co pozwoli poczuć się jak w filmie Akiry Kurosawy. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to siedemnastego dnia lipca zobaczycie ten tytuł na sklepowych półkach. A żeby odhaczyć segment Nintendo, to powiem, że w tym samym dniu wychodzi przesłodkie Paper Mario The Origami King na Switcha. I w sumie tyle. Zero przytyków. Mario jest spoko.
Także jeżeli chodzi o dotychczasowy Summer Game Fest, to byłoby na tyle. Następne wydarzenia powinny pojawić się na początku czerwca i jeżeli tylko się uda, to wraz z redakcją Geek Gamera postaramy się nadawać je na żywo. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam na nasz Discord, do którego link znajdziecie w opisie.
Jest to zdecydowanie krok naprzód dla Sucker Puncha od- odnośnie kreowania światów, y, budowania gameplayu.
Let's go. I have fallen. Want to help you.
Kojarzycie taką firmę jak Electronic Arts? Tych, co lootboxy nazywają Surprise Mechanics?
So what we look at as, as surprise mechanics.
Tych, co oferują horrendalnie duże płatności, na przykład w Apex Legends, gdzie żeby odblokować jakiś toporek czy inny nóż, trzeba było zapłacić kilkaset dolarów. Cia. A co jeżeli wam powiem, że to to jest mały pikuś? Słuchajcie, dostajecie grę The Culling, a w zasadzie musicie ją kupić za jakieś kilka dolarów. Jest to gra z gatunku, który wszyscy kochają, czyli Battle Royale. Ale żeby w nią grać, nie wystarczy wydać na nią kasy, trzeba też zapłacić za każdy mecz osobno. Chwila, chwila. Co? Tak, za każde rozpoczęcie właściwej rozgrywki trzeba zapłacić prawdziwą kasę.
Every day, you'll get one free online match, and if you win an online match, you'll earn a free match token. So you'll be able to play the game online every day without spending any additional money. If you want to play more than that, we'll be offering token packs, along with passes that give unlimited access for a week or a month.
Przypominam, jest to gra Battle Royale, gdzie mecz może trwać kilkanaście minut, ale równie dobrze może skończyć się po kilku sekundach, bo akurat nie podnieśliście dobrej broni. Także w najgorszym wypadku możecie zapłacić około złotówki za kilka sekund gry. I jasne, niby jest możliwość kupienia specjalnej przepustki, która umożliwia wam granie bez limitu przez określony czas. Tak więc teraz ktoś powie, ale Badyl, WoWa też przecież kupujesz i dodatkowo musisz opłacić abonament, żeby grać. No i okej, zgoda, ale WoW przynajmniej coś sobą reprezentuje i oferuje w zamian niezapomniane historie, a The Culling to Battle Royale, wyglądający jak gra z PlayStation trzy. Powiem wam, że źle się dzieje w tym giereczkowie.
Why did I move here? I guess it was the weather.
Chociaż z drugiej strony, jeżeli lubicie dobre gry i to jeszcze za bezcen, to do dwudziestego pierwszego maja możecie pobrać z Epic Games Store piątą część G T A. Dla niektórych graczy ten fakt może wydawać się nieprawdopodobny, no bo przecież info o darmowym G T A idealnie nadaje się na jakiegoś clickbaitowego fake newsa. I tę niecodzienną sytuację postanowiły wykorzystać niektóre janusze biznesu, wystawiając na Allegro konta z grą od Rockstara za kilkanaście złotych. Darmową grę Za kilkanaście złotych. Czemu już nie kilkadziesiąt? Nie, nie rozumiem tego. I w sumie ciekaw jestem tego, czy ktoś to faktycznie kupuje. Ale promocja na grę była zaskoczeniem nie tylko dla graczy, ale również dla Epica, którego serwery okupowane przez masę zainteresowanych przestały odpowiadać i co rusz wywalały błąd. Wracając jednak do rzeczy ważnych. Idąc w ślad za Xboxem, zespoły deweloperskie od Sony postanowiły zjednoczyć się i działać pod jedną nazwą. Uwaga, PlayStation Studios. Prawie takie zaskoczenie jak przy pokazywaniu logo od PlayStation pięć. W każdym razie z tej okazji dostaliśmy ładną animację, która będzie nas witać przy uruchamianiu gier od tych producentów.
Play is at the heart of Mojang. It's the blocky backbone of our games. It's our philosophy, even in our name, which means gadget in Swedish, by the way.
Ale, ale, kto to się pojawił, aby również pochwalić się podobnym zabiegiem? To Mojang, które od teraz będzie działało pod nazwą Mojang Game Makers.
From the development of Minecraft to our amazing community, we've been propelled by play, experimenting, trial and error,
Nie no, żartuję, nazwa to po prostu Mojang Studios. Aj. A z trailera dowiadujemy się, że firma będzie pracowała nie tylko nad nowymi grami, ale również nad filmami.
around. And there's even more to come in the future.
A, no i że Mojang to po szwedzku gadżet.
We're planning a feature film, and even in our name, which means gadget in Swedish, by the way.
Co?
You ready for a swim, B D? Go, go, go!
W dniu czternastego maja swoje urodziny obchodziło studio Respawn Entertainment. Z tego miejsca składam oczywiście najserdeczniejsze życzenia temu genialnemu zespołowi i mam nadzieję zobaczyć jeszcze więcej świetnych produkcji sygnowanych ich logo. Ale nie Titanfalla trzy, bo jak zostaliśmy poinformowani przez Vince'a Zampellę, szefa studia, nic takiego nie jest w produkcji. Jednocześnie zaznacza, że chciałby zobaczyć jakiegoś rodzaju odrodzenie tej gry. Wiemy za to, że producenci pracują nad nową częścią Medal of Honor o podtytule Above and Beyond w wersji na V R, którego premiera odbędzie się jeszcze w tym roku. Więcej informacji, jeżeli w ogóle, możemy spodziewać się na samym pokazie E A Play. A jako prezent na swoje dziesięć latek Respawn postanowił otworzyć nowe studio w Vancouver, które będzie skoncentrowane na rozwijaniu Apex Legends. No i co mogę powiedzieć? Z jednej strony chce mi się płakać, bo nie zobaczę nowego Titanfalla w ciągu najbliższych kilku lat, ale z drugiej jednak strony wiem, że Apex Legends ma się dobrze i będzie żył jeszcze długi czas. A teraz informacje z ostatniej chwili.
Sony planuje wkrótce ujawnić line-up swoich tytułów. Tak przynajmniej wypowiedział się C E O firmy Kenichiro Yoshida podczas Sony Corporate Strategy Meeting. Zostały przedstawione również dane na temat subskrypcji PlayStation Now, z których wynika, że pod koniec kwietnia opłaciło ją ponad dwa miliony użytkowników. Na to wygląda, że następne tygodnie mogą okazać się obfite w informacje na temat następnej konsoli od PlayStation. Jeżeli wam również jest smutno, że PlayStation cztery nie dostanie wydania inspirowanego Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, to na pocieszenie powiem wam, że niebieski obóz otrzyma swoją P S cztery Pro w edycji The Last of Us Part dwa. Będzie posiadała ona matowe wykończenia oraz grawer na górze obudowy stylizowany na tatuaż Ellie. Poza tym pod kolor tego zestawu będziecie mogli dostać bezprzewodowe słuchawki Gold oraz dwuterabajtowy dysk firmy Seagate. Ktoś chyba odpisywał na kartkówce z marketingu od Xboxa. Bardzo nieładnie, Sony.
Everything I've done, I've done for my family.
Jeszcze wypadałoby coś powiedzieć o trylogii Mafii, której zwiastun pojawił się kilka dni temu. No i właśnie to zrobiłem. W ten sposób kończy się szósty odcinek Giereczkowych Nowości. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas i aby pozostać na bieżąco z wiadomościami z branży growej, zapraszam was na naszego Discorda. Dodatkowo wpadnijcie na stronę geekgamer kropka p l, aby znaleźć masę kreatywnych osób, podcastów i kanałów na YouTube. Trzymajcie się i do następnego.